Assalamu alaikum. Przez prawie 7 kilometrów Rewaa Moin niosła pieszo swojego sześcioletniego, sparaliżowanego brata Ahmeda, walcząc z wyczerpaniem i silnym strachem, że ona i jej rodzina mogą w każdej chwili zostać zbombardowani, zanim dotrą do południowych obszarów Strefy Gazy. Jednak długą drogę do bezpieczeństwa dla setek tysięcy ludzi, którym izraelskie wojsko nakazało przemieszczanie się na południe od zablokowanego pasa, korzystając z tak zwanego bezpiecznego korytarza, mając przy sobie jedynie dowód osobisty, jeszcze bardziej utrudnił gruz zrównanych z ziemią budynków. Wiedząc, że nie mogą niczego zabrać, rodzina Moin nie ryzykowała zabrania wózka inwalidzkiego Ahmeda w obawie, że może on stać się celem. Na początku wojny, kiedy wiele rodzin ewakuowało się ze swoich domów, nie zgodziliśmy się na ewakuację i udanie się na południe. Jednym z powodów było to, że przeprowadzka mojego brata nie jest łatwa. Potrzebuje on specjalnego środowiska i miejsca, w którym będzie mógł z łatwością wykonywać codzienne czynności, powiedziała 27-letnia Moin. Jednak 8 listopada, gdy izraelskie czołgi zbliżyły się do ich okolic w zachodniej części Gazy i w obliczu wzmożonych bombardowań w okolicy, rodzina podjęła trudną decyzję o opuszczeniu domu. Wahaliśmy się, czy zabrać wózek inwalidzki Ahmeda, zwłaszcza po przeczytaniu wiadomości i usłyszeniu od osób, które wcześniej przechodziły przez korytarz, że władze okupacyjne nie pozwoliły im zabrać ze sobą niczego, ani toreb, ani oficjalnych dokumentów, ani złota, a jedynie dowód osobisty, kartę, którą musieli trzymać w dłoniach. Wózek inwalidzki też nie pomoże, gdy będziemy chodzić po gruzach zburzonych domów i budynków, piasku i wielu innych przeszkodach. Rodzina Moin zdecydowała się nieść Ahmeda po drodze, ale starsze osoby, jej rodzice i dwójka młodszego rodzeństwa nie mogli go nieść, więc wzięła na siebie odpowiedzialność. Pojechaliśmy taksówką do pewnego miejsca, gdzie poproszono ludzi o zebranie się, aby wspólnie zacząć iść pieszo i dotrzeć na południe obszaru Al-Wadi w centralnej strefie Gazy. Potem musiałam nieść Ahmeda, powiedziała. Byłam zdenerwowana, widząc po raz pierwszy w życiu żołnierzy okupacyjnych i ich czołgi. Moi rodzice byli wyczerpani, a w pewnym momencie byłam tak zmęczona, że nie mogłam już chodzić, więc pomógł mi mój 15-letni brat i nieśliśmy go kilka razy, a potem wielokrotnie musieliśmy się zatrzymywać na kilka chwil, chociaż nie pozwalano nam.
Ahmed, który mógł chodzić do 5. roku życia, cierpi na niewydolność mięśni, która ostatecznie uniemożliwiła mu chodzenie bez całkowitego oparcia się na kimś. Ze względu na brak opieki medycznej w Gazie, jego rodzina planowała wywieźć go za granicę na leczenie przed wojną izraelską. Ahmed wymaga całodobowej uwagi. Potrzebuje pomocy rodziny przy przechodzeniu z jednego pokoju do drugiego, pójściu do toalety, wykąpaniu się i pójściu do szkoły. Jednak sytuacja stała się coraz trudniejsza teraz, gdy rodzina przebywa u krewnych w Nusajrat w środkowej strefie Gazy wraz z około 25 innymi osobami, co bardzo utrudnia przemieszczanie Ahmeda i opiekę nad nim. Prawie cały czas siedzi, bo w domu jest tłok, co również odbija się na jego psychice. Wpada w depresję, zwłaszcza że jest tu mnóstwo dzieci, które cały czas biegają i bawią się. Siedzi i patrzy na nie. Serce boli mnie z jego powodu i czuję się bezradna wobec jego bólu. Szkoda, że nie możemy zabrać mu wózka inwalidzkiego, aby móc przynajmniej zabrać go na jakikolwiek targ w pobliżu domu, aby poczuł, że się porusza. Moin twierdzi, że odkąd ewakuowali się z domu, jej brat wpada w złość i wielokrotnie odmawiał jedzenia z powodu depresji. Jednak sytuacja na południu staje się coraz bardziej niepewna, ponieważ izraelskie wojsko ostrzega obecnie ludność południowej strefy Gazy, aby się przesiedlili w związku ze skierowaniem swoich wysiłków wojennych na ten obszar po wyludnieniu północy. Setkom tysięcy Palestyńczyków, którzy uciekli na południe na jego rozkaz, grozi teraz ponowne wysiedlenie. W rejonie Zawajda w środkowej strefie Gazy, około 4 kilometrów od miejsca pobytu rodziny Moin, 59-letni Nabil Abu Jubein siedzi na wózku inwalidzkim i słucha lokalnego radia na podwórzu domu, w którym ukrywają się on, jego żona, jego syn i jego wnuki. Jego rodzinie udało się przywieźć mu z domu wózek inwalidzki podczas ewakuacji 13 października przed izraelskim wtargnięciem do strefy Gazy i otwarciem bezpiecznego korytarza. Dziadek, który również jest niewidomy w wyniku ciężkiej cukrzycy, czuje się osamotniony, mimo że ma wokół siebie rodzinę. Jeśli celem ataku powietrznego jest dom lub okolica, nie mogę się poruszać, nawet nie poruszając się na wózku inwalidzkim. Jestem całkowicie sparaliżowany, nie widzę, ledwo słyszę i ledwo poruszam rękami. Pomogło mi to, że ewakuowaliśmy się samochodem, kiedy sytuacja była mniej niebezpieczna, powiedział Abu Jubein.
Wiem, że mój syn nie zawahałby się mnie nieść, ale nie czułbym się komfortowo, gdyby mnie niósł, gdy musi pomóc żonie nieść trójkę dzieci. Moje poczucie niepełnosprawności podwaja się, gdy zdaję sobie sprawę, że jestem ciężarem dla mojej rodziny. Spośród prawie 2 300 000 mieszkańców strefy Gazy, około 1,5 miliona osób wysiedlonych ma bardzo ograniczony dostęp do odpowiednich usług opieki zdrowotnej. W miarę jak eskalacja izraelskiego najazdu i bombardowań Gazy wpływa na całą populację, poczucie niepełnosprawności i opuszczenia podwaja się. Co zrobił dla nas świat, który od dawna mówi o prawach człowieka i prawach osób niepełnosprawnych? Moja wnuczka ma w szkole przedmiot o prawach człowieka. Kiedy po raz pierwszy dowiedziała się o osobach niepełnosprawnych, była szczęśliwa, że mogła pomyśleć o mnie, zaśmiał się Abu Jubein. Przyszła do mnie, powtarzając, czego dowiedziała się o ich prawach i o tym, jak należy im się specjalne traktowanie. A teraz, gdzie jest to specjalne traktowanie? Czy świat przynajmniej wezwał do ewakuacji wysiedleńców z Gazy do końca ataków? Nawet szpitale są celem. Kiedy izraelska okupacja zaczęła bombardować szpitale, a następnie oblegała szpital Al-Shifa, pomyśleliśmy, że będzie to początek międzynarodowej rewolucji przeciwko okupacji, ponieważ ochrona pacjentów i dzieci w szpitalach jest podstawową wartością praw człowieka. Ale, co zaskakujące, nic się nie wydarzyło.